Dzień dobry o poranku. Witam Was, drodzy widzowie, serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. W dzisiejszym filmie postanowiłem dla Was nagrać taki odcinek z wypuszczania kur. A więc zapraszam do oglądania. Ale zanim jeszcze przejdziemy do naszego tematu filmu, to tak na szybciutko, zobaczcie. U mnie przymroziło i chyba nie tylko u mnie. Jak patrzyłem na termometr, to jak się nie mylę, pokazywało minus jedenaście stopni Celsjusza, a więc już trochę jest. Ale ciekawe, jak kurki zareagują na ten cały szron i taki mróz. A więc otwieramy wybieg. Tutaj jedzenie dla kurek już jest uszykowane, bo zawsze sobie wieczorem szykuję na następny dzień i wtedy po prostu mam zaoszczędzony czas, bo nie muszę chodzić z tymi wiaderkami i sypać po kolei do każdego karmidła czy tam korytka tego ziarna. I do karmideł nasypałem trochę owsa, trochę pszeniczki. Tutaj pszenicę wam nawet pokażę. O, proszę bardzo, tam mamy owies. I to wszystko, żadnej paszy, bo nawet nie mam, bo mi się skończyła. Jedynie podaję kredę pastewną, tak jak pamiętacie z mojego ostatniego filmiku. I podaję również pełną kukurydzę w kolbach. Przynajmniej moje kurki później mają zajęcie na wybiegu. A pamiętajcie, że pszenica i kukurydza zapewnia kurom dość sporo energii, zwłaszcza wtedy, gdy są już mrozy bądź przymrozki i wtedy kurki też lubią mieć ciepełko, więc pamiętajcie o tym. A teraz już dosyć mojego gadania, bo ja zawsze muszę się chyba tak rozgadać. Gadu, gadu, a kurki czekają. A więc wypuszczamy. No i co? Dzień dobry, kurki. Witam.
Witamy w sobotę.
O, jest i kogut Zenek. Witaj, Zenku. No i co? Kurki rozpoczęły nowy, kolejny dzień. Można powiedzieć, że dla nich jest to dzień jak co dzień. Wstaną, idą na wybieg, jedzą, piją. Kury pójdą za jakiś czas do kurnika znosić jaja. Może niektóre kury już zniosły jakieś pierwsze jajeczka. Na koniec dnia pójdą do kurnika. Przedłuży im trochę dzień, włączając światło. Też trochę pojedzą, napiją się wody i pójdą spać. I tak wygląda ich praktycznie cały dzień, mówiąc w dużym skrócie. No i co, moi drodzy, to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz. Ja Wam za wszystko bardzo dziękuję. Przypominam, że jest możliwość wspierania mojego kanału w postaci pieniążków, klikając ten niebieski, yy, klikając ten przycisk wesprzyj. A więc kto ma taką możliwość, kto ma taką ochotę, to jest dobrowolne, więc kto chce, może wspierać. Będę wdzięczny. No i co? My widzimy się i słyszymy już w kolejnym filmie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka. Cześć!